Moi drodzy, kończy się Adwent, zaczynamy świętować piękny czas, Boże Narodzenie. W wielu naszych parafiach skończyła się nowenna do Dzieciątka Jezus, kiedy to ustawia się drabinkę, na górze ustawia się Dzieciątko Jezus i każdego dnia Dzieciątko schodzi niżej, ku nam. I przychodzi mi tu na myśl genialna myśl świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, która widząc wielkich świętych, widziała też swoją nędzę i mówiła szczerze, nie potrafię być świętą. Jestem tak nędzna, tak słaba, tak mała, ale ja chcę być tą świętą wielką, chcę być blisko Ciebie. Co mam, Panie Jezu, zrobić? Stoję na końcu tych schodów, próbuję, próbuję, ale nie mam siły do Ciebie wejść. Ale wierzę, Jezu, że to Ty, widząc mój wysiłek, widząc moją słabość, widząc moją małość, to Ty zejdziesz, weźmiesz mnie w swoje ramiona i razem weźmiesz nas do nieba. I ta genialna myśl Teresy, która nieustannie powtarzała, że Panie, stoję przed Tobą z pustymi rękami. I myślę, że Adwent właśnie powinien być takim czasem, kiedy uświadamiamy sobie, że jesteśmy mali przed Bogiem, że bez Niego nie jesteśmy w stanie nic uczynić, że tak naprawdę stajemy przed Nim z pustymi rękami. I Adwent miał nam to uświadomić, że te ręce nasze są puste po to, żeby przyjąć Dzieciątko Jezus, które Bóg niejako kładzie w te nasze ciemności, kładzie w tą naszą nędzę grzechu, abyśmy usłyszeli te słowa tego dzieciątka. Ja jestem, nie lękaj się, ja Ciebie kocham. Tak więc, kiedy przyjdziesz do szopki, kiedy ujrzysz to dziecię, zrób jak święta Tereska. Wyciągnij te swoje puste dłonie i powiedz: Jezu, chcę Cię przyjąć. Chcę Cię przyjąć do mego serca, ale chcę przyjąć Ciebie do tych miejsc, które są we mnie ciemnością, które być może są zamknięte na miłość, ale wiem, że Ty potrafisz poprzez tą swoją pokorę moje serce otworzyć i przyjść ze światłem w te miejsca, gdzie często ja sam się zamykam i jestem tam pełen lęku. Tak więc życzę Wam, moi kochani, abyście nieustannie przez ten czas, okres Bożego Narodzenia Stawali właśnie przed małym Jezusem z pustymi rękami, abyście nie bali pokazać Mu, jak jesteście słabi, bo wtedy na pewno Jezus, widząc waszą słabość, zejdzie, będzie blisko was i was podniesie. I będzie was nieustannie podnosił przez całe wasze życie. I tego z całego serca wam życzę.